Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Eliza czyta Tarota. Dzisiaj witam osoby spod znaku barana. Moi kochani, to będzie czytanie ogólne na miesiąc marzec, moi drodzy. I bardzo proszę wziąć to pod uwagę, bo może tak być, że nie ze wszystkimi będzie rezonować. I jeszcze chciałam jedną rzecz powiedzieć, a mianowicie podziękować za wszystkie subskrypcje i lajki, moi kochani. Więc zaczynamy. Moi drodzy, spod znaku barana, wchodzicie do tego miesiąca, do marca, z energią karty, yy, moi drodzy, arcykapłana. Jest to bardzo dobra energia. Arcykapłan mówi o mądrości, o dużej wiedzy, jaką posiada, ale też o chęci dzielenia się. Moi drodzy, wy możecie też być w takiej energii, przepełnieni taką y, dobrą wiedzą, dobrą, y, dobrym samopoczuciem i będziecie mieć ochotę się na przykład dzielić z kimś z tym. Y, arcykapłan również to może być osoba z waszego otoczenia, y, to może być y, osoba, która bardzo chętnie zechce na przykład wam coś pomóc, doradzić, moi drodzy. Bo drugą kartą dla was jest karta trzech mieczy, moi drodzy. Tutaj jest karta zranienia, zranienia serca, moi kochani. Może być taka sytuacja, że to jeszcze przeszło z poprzedniego miesiąca, kochani, albo nastąpi taka sytuacja, że po prostu zorientujecie się, że nie wszystkie sprawy, moi drodzy, nie wszystko wokół was wyglądało i działo się w ten sposób, że tak jak wyście sobie wyobrażali, moi drodzy. Tak jednym słowem, spadną wam różowe okulary, kochani. Jest to przykra energia, ale moi drodzy, czasami jest lepiej tak. I może dzięki właśnie takiej wewnętrznej mądrości albo mądrej osoby, która wokół was się znajdzie, zrozumiecie, że lepiej zorientować się, kto jest wam przychylny, a kto nie i kto potrafi ranić, moi kochani. I to może być właśnie Na początku marca u niektórych osób spod znaku barana taka sytuacja. Kochani, ale to pociągnie za sobą jakby dalsze konsekwencje, bo dalej pojawiła się karta pięciu monet, która mówi o pewnego rodzaju braku. I to, ten brak może być właśnie taki spowodowany brakiem dobrych uczuć albo takim zawodem w uczuciach, prawda? Moi drodzy, to by była jedna kwestia. A druga kwestia to ta piątka może znaczyć, że niektóre osoby spod znaku barana, kochani, yy, poczują taki brak finansowy, bo jak to monety, kochani, pięć monet. Ale moi drodzy, jest to niska energia, więc jeżeli to tylko będzie możliwe, nie przebywajcie w tym za długo. Zamiast, kochani, się martwić, że czegoś Wam brakuje, że macie poczucie braku na dany moment, kochani, pomyśleć, jak sobie z tym poradzić, jak wyjść właśnie z tej energii braku, moi drodzy. Ale jest na to szansa, kochani, bo dalej pojawia się tutaj u Was rycerz buław, który mówi o możliwości działania. Kochani, to jest taka energia. Jest to jeszcze nie do końca dojrzała energia, ale w niej jest dużo takiej chęci do działania, do zmian, do zrobienia po prostu czegoś, co sprawi Wam przyjemność. I moi drodzy, Wy też możecie właśnie się tak poczuć. Kochani, otrząśniecie się z tych niskich energii, z tego bólu serca, z tego niedostatku, moi drodzy, i możecie to jakby poczuć, rozeznać sytuację, zorientować się, dlaczego tak się stało i poczujecie coś takiego, że chcecie coś zmienić w tym marcu, w danej sytuacji, jaka będzie Was dotyczyć. Moi drodzy, czy to się będzie odbywać w pracy, czy w związkach, czy w rodzinach. I tutaj nastąpi ta jakby przełom, kochani, i zaczniecie działać. Dalszą kartą dla Was jest, moi drodzy, yy, siódemka buław. I ta karta sugeruje w ten sposób, że mogła być taka sytuacja u Was. Może będzie taka sytuacja, że ktoś za bardzo ingerował w Wasze życie. Wam mówił, co, co Wam wolno, czy czego nie wolno, czy warto coś, czy nie warto. I tutaj karty sugerują, że Wy zaczniecie, kochani, już patrzeć na to inaczej, zaczniecie działać. Jest szansa na to, że zaczniecie, moi drodzy, stawiać granice. Bo Wy doskonale sami wiecie, co Wam w życiu jest potrzebne i co Wam odpowiada, moi drodzy. I to właśnie też może być Wasza mądrość tu jest właśnie w tym kapłanie pokazana, ale również to może być osoba, która właśnie zwróci Wam uwagę właśnie w pozytywnym słowa tego znaczeniu, że od, odnajdź w sobie tą mądrość, tyle już potrafisz, nie pozwól, żeby ktoś na przykład ranił Cię i, i nie bój się, że zabraknie Ci czegoś, mój drogi, tylko zacznij po prostu działać. Tak karty sugerują. Moi drodzy, zobaczymy dalszą część, bo to by było jakby pół miesiąca. Kochani, bardzo ładne karty, moi drodzy. No. Moi drodzy, w dalszej części, tak jakby w drugiej połowie miesiąca, to tak mniej więcej energie, powiedzmy, się przemieszczają. Mniej więcej, kochani, to nie jest takie dokładne. Yy, pojawił się u Was król mieczy. Jest to osoba bardzo mądra, inteligentna, bo miecze to jest intelekt, kochani, to są myśli. I to, moi drodzy, mogą być dwie sytuacje. Albo w waszym otoczeniu się pojawi osoba, która bardzo chętnie wam wskaże pewne sprawy, które chcielibyście rozwiązać, bardzo mądrze. Jest to bardzo osoba też przychylna, co prawda troszkę oschła, ale bardzo rzeczowa, moi drodzy. Albo sami się poczujecie, że macie dość, powiedzmy, jakiegoś niestosownych sytuacji, braków, kochani, jak to wyszło w tej pierwszej połowie, i sami poczujecie się w tej energii właśnie króla mieczy, kochani. I będziecie, tak jakby nowe myśli wam przyjdą, nowe rozwiązania, nowe projekty. Moi drodzy, jest na to szansa, ponieważ dalej się pojawia dla was świat. A świat mówi, pozamykaj stare sprawy i zrób miejsce na nowe, kochani. I zrób miejsce na nowe. Zrób, żeby mogła przyjść do ciebie nowa energia, nowa chęć do działania. Tak właśnie mówi świat. Zamyka jedną część, jakiś etap życia i otwiera nową. I na to, moi drodzy, macie szansę. Tak karty sugerują. Ale tu są następne dwie karty, siódemka mieczy i księżyc, moi drodzy. A siódemka mieczy mówi, bądź ostrożny. Jeżeli masz jakieś nowe pomysły, masz y, nowy taki jakiś, y, chęć zrobienia czegoś, coś nowego. Może nie zwierzaj się, mój drogi, spod znaku barana, z komuś, komu nie powinieneś ufać, bo być może w twoim otoczeniu są jakieś osoby, które niezbyt sprzyjają ci. I właśnie o tym mówi siódemka mieczy, żebyś po prostu, można by powiedzieć tak dosadnie, nie został okradziony ze swoich pomysłów, a tutaj karty sugerują, że takowe się pojawią wasze, u was, moi drodzy. Więc tu jest przestroga, żeby, kochani, nie zwierzać się komuś, komu nie do końca ufacie, prawda? To może być, moi drodzy, w pracy, to może być w waszym otoczeniu, niekoniecznie z bliskiej rodziny, z otoczenia po prostu, znajomi jacyś osoby. I dalej dla was się pojawia księżyc. No, będzie to pewny y, taki moment, że niepewność będziecie w sobie mieli, tak? Bo księżyc to jest taka jakby zagadka po, po części, kochani. I na pewno będzie szansa, żeby wyjaśnić jakieś niejasności, jakieś niedomówienia i dlaczego, powiedzmy, to się stało, czy tamto, dlaczego, kochani, na przykład w pracy coś wam się nie, nie udało, bo może być taka sytuacja, moi drodzy, i być może macie szansę na, wy, na yy, wyjaśnienie niedomówień, niejasności. Ale, moi drodzy, wszystko w swoim czasie. Być może w danym momencie to jeszcze nie będzie możliwe, ale mimo to, kochani, powinniście po prostu tak jakby odrzucić wszelkiego rodzaju wątpliwości, czy jakieś tam podszepty innych osób i tak jakby płynąć nawet, mając takie wrażenie, że będziecie płynąć pod prąd. Ale, moi kochani, warto, bo tutaj pojawia się dla was as buław, który mówi: obudź w sobie żar życia, zacznij działać na swoją korzyść, tak żebyś, mój drogi baranie, mógł y, po prostu zrealizować swoje zamierzenia, plany, tak żeby po prostu ci było dobrze, kochany. Bo o co chodzi? Tu może być sytuacja w pracy na przykład. Ktoś może być, mieć bardzo skomplikowaną, tak? I trzeba będzie ją rozwikłać. Trzeba będzie po prostu przyjąć pewne rzeczy do wiadomości, nawet powiedzmy przełknąć tą gorzką pigułkę, powiedzmy. Może to być sytuacja też w otoczeniu waszym, też może być, kochani. Więc musicie się bardzo dobrze rozglądać wokół siebie. Jeżeli są sprawy do, pewne, do wyjaśnienia, które was nurtują, moi drodzy, jeżeli jest to możliwe na dany moment, to Trzeba to zrobić, a jeżeli nie, to być może odłożyć na później i zająć się, kochani, swoimi sprawami, działaniem, bo as buław właśnie to mówi. Weź tą buławę do ręki, tak przysłowiową, i po prostu odzyskaj ten zapał swój i zacznij, mój drogi, działać. Zobaczymy jeszcze, co Rider Waite, tak na potwierdzenie, kochani. Trzy karty wyciągnę z Rider Waite'a, moi drodzy. Zobaczymy, to jest takie podsumowanie. To jest takie podsumowanie. Cztery kielichy, rycerz mieczy, moi kochani, i as monet. No cóż tu można powiedzieć, moi drodzy? No jest tutaj sytuacja tego typu, że czegoś, kochani, nie zauważyliście albo nie możecie zauważyć. Niby drobna sprawa, a mająca dla Was istotne znaczenie, bo ten czwarty kielich właśnie taki jest jakby osamotniony i po prostu symbolizuje pewne sprawy, uczucia ludzi, które są godne, żeby je zauważyć, a Wy nie możecie, kochani. Jest to taki problem, że może być taka sytuacja, że nie będziecie mogli zauważyć, moi drodzy, ale to nastąpi przełom w tej sytuacji, ponieważ dalej się pojawia rycerz mieczy. On symbolizuje taką szybką energię, dużą inteligencję, właśnie też nowe projekty, kochani. No i można by powiedzieć tylko jedno o nim. Takiego raczej takie przestroga, że jest taki szybki, powiedzmy, i tutaj karty sugerują, żeby na to zwrócić uwagę, że zanim, kochani, zaczniecie jakieś działania, jakieś nowe projekty, zwróćcie dobrze uwagę, czy wszystko jest właściwie zorganizowane, czy ma szansę na rozwój, moi drodzy, czy to jest dla Was na ten moment. Po prostu bądźcie bardzo ostrożni i z dużym dystansem podchodźcie zarówno do ludzi, jak i do sytuacji. Ale ostatnią kartą dla Was z Rider Waite'a jest As Monet, który mówi, że będą nowości i to bardzo pozytywne. Kochani, to będą nowe finanse jakieś, moi drodzy. To może być nowa praca, moi drodzy. Po prostu to jakby nowa ścieżka w Waszym życiu. I bardzo pozytywna. Tylko że to są początki, kochani. I tutaj jakby wrócić do karty świata, moi drodzy, to karty sugerują, żebyście pozamykali stare sprawy męczące Was, do niczego już nie służące, żeby móc właśnie otworzyć się na nowe, mieć tą chęć do działania, żeby móc swoje życie tak jakby poprowadzić we właściwym kierunku. Ja bardzo dziękuję za wysłuchanie, moi drodzy. Do widzenia.